Moją pasją jest kolarstwo górskie. Od kilku lat jeżdżę, trenuję i startuję również w amatorskich zawodach kolarstwa górskiego tutaj na terenie województwa warmińsko-mazurskiego, ale również w innych częściach kraju, również w maratonach górskich. Na rowerze tak bardziej intensywnie zacząłem jeździć w dwa tysiące czternastym roku i pomału zacząłem zarażać tą pasją znajomych, rodzinę, przyjaciół.
Zaczęło się przez Mateusza oczywiście. Zaczęło się tak, że założył, sam najpierw jeździł, później założył team. Po jakimś czasie dołączyłem do niego i latamy razem.
Wspólnie jeździmy na zawody, wspólnie spędzamy ten czas i to była jakby jedna z motywacji moich do zmiany pracy.
Hobby daje energię, a tę można wykorzystać w pracy, która zresztą z energią ma wiele wspólnego.
Zawodowo jestem inżynierem i pracuję w Bartoszycach w firmie W T W Poland spółka z o o, gdzie zajmujemy się projektowaniem i produkcją turbin wodnych do małych elektrowni wodnych.
Firma skorzystała ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Pozyskanie tych środków umożliwiło zakup tej maszyny czteroosiowego centrum obróbczego, co z kolei umożliwia nam produkcję bardziej innowacyjnych i lepszych technicznie turbin.
Ta dotacja to jest duży impuls dla naszej firmy, ponieważ no, weszliśmy jakby na nowy pułap technologiczny, dlatego że prace, które kiedyś zlecaliśmy innym firmom, no, jesteśmy w stanie wykonać sami, panujemy nad terminami i jakością, więc po prostu możemy naszym klientom zaoferować lepsze wyroby, no, przez co jesteśmy również bardziej konkurencyjni na rynku.
A do tego zespół, który łączy nie tylko praca, ale i wspólna pasja. I wszystko się kręci.